Siema. Dziś będzie taki nietypowy ten filmik, bo będzie dziwny. Przepraszam, no ale będzie dziwne. W każdym bądź razie. Jezu, a ten co ma na... O! Tylko przez 20 minut. 20 sekund. Kurde. Hey it. Hey it. Hey it. Hey it. Okej. Hey it. Super. O Jezu. Jej, zaraz włączę nagrywanie. Jestem. Co to za laska? Elsa. Elsa lubi chyba krainę lodów, tyle powiem. Jest to 2, jest to 4, to jest fantastycznie. Szukam miłości. A tam jest usaliła! Co za baba? Nie lubię chodzić ze zwierzakami. Trudno. A zaproszę. Au, au. I on jest też. Okej, życzę wam też celebryta. Ała, mój tablet. Mój laptop. Pomoc w levelu 19. 19 level, dziękuję, szukam znak VIP. Jest celebryt. To po co jest daj VIP? Mi się już te diamentowe skończyły. W ogóle. Dasz specjalny bo wydałam diamant. Wydałam diamant. Więc się mnie nie pytajcie, czy dam pozdro. Bo nie dam. Kocham koty, miau. A nie ma tego miau. Ok. Ok, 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 ok. Zaproszę na mój kanał.
Mój pies zaczął szczekać. Super.
No mają jogurty te
Hej.
i kupiłam te, jak to,
Hej.
kupiłam brzoskwinie, kupiłam kawałek winogronu.
XD, no. XD.
Tak, trzy, bo do Biedronki się nie chciało. Trzy mają ten fantazja i dwa moje, kochanie.
Kanał. Mamy kanał. Ja za niedługo będę kończyć, przepraszam.
O, dobra. Dobra, dzięki.
Ja również.
No. Dobra, dobra. No. No dobra, bo ty już byłeś w Biedronce, dzisiaj już nie byłeś. No nie jest ta aero, to będziesz chciał tak. Aha, dobrze, to cieszę się, dobrze. No. Dobrze, dobrze, kochany. Dobra, kochany. Będziesz chodził, bo mam torbę do prasowania.
Chyba zaraz skończę.
No, ja mówiłam już, to tak.
Niestety.
Nie, nie, jasne, dobra. Dobra. To pa, pa, kochany. Nie, właśnie, że nie. No. Tak, tak. A słuchaj, bo Zosia się popłakała i wiesz co powiedziała, że mama nie chciała w ogóle pisać, Andrzej do niej pisał, a mama wcale nie pisała ostatnio. No dobra, to na razie, pa. Pa.
Kanał o nazwie. Teraz zawsze kocham wyspę.
Słuchaj.
Zaraz wrócę. Jestem. Zapraszam na mój kanał o nazwie Teraz zawsze kocham wyspy. Okej. Teraz. Ślemy miłość. Może takie. Dobra, takie. O Jezu, aż mi się... Ale przewidziało się. Pa.
Dobra. Zapraszam, zapraszam.
Się procesem ewolucji.
Dobra. To ja może
Nie poruszaj
kończę, ale może nie. Dobra, jeszcze chwilę. Będę nagrywać. Może dodamy teraz do listy rzeczy garnuszek. Też sobie wyślę taki, żeby przez 20 minut. 20 sekund. Co ja mam tym 20 minut?
Jedziesz do Berenu?
Szkoda, że przez 20 sekund.
Zabierzesz
Pisać.
Obiecałem żabie, że znajdę dla niej rzepaka.
Nam kanał o nazwie Teraz i zawsze kocham muzykę.
Myślałem o tym, co mówili ludzie. Zdenerwowali się. Trudno im przyjąć. Coś nowego. Dla mnie to proste. Tak? Żaba chce chodzić po drzewach, więc modli się do Boga. Bóg spełnia prośbę i na łapkach żaby rosną wszyscy.
Dobra. Ile mam poczyty? Garnuszek. Dobra, garnuszek. Garnuszek. Dobra. O Jezu, światło jest to przez ten upał. Upalnie. Dam ci suba. O, dzięki. Thanks. Wyjdzie, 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 wyjdzie. Nie, nie wyszło.
Byłam w pobliżu. Przywiozłam Melanie pracę domową.
Ja chciałam napisać thanks.
Mogę z nią porozmawiać? Nie powiem.
A mój kanał znajdziesz, jak piszesz. Jak piszesz
Może?
co? Jak piszę co? Teraz kończę. Za kilka sekund. Dobra. No odpiszesz? Pokazać publiczności i dać jej suba.
Mamo, szybko.
Jak piszę co? No.
Dalej, dalej, śpiesz się, bo zaraz wyłączę nagrywanie. No Jezu. Dobra. O, ja lubię Trolley Strip. Kocham. Najbardziej jest Monster High. Kocham, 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 kocham. Dobra, dobra, ja kończę, chyba że wybuchnę i pa, pa, pa.